Dziesięć lat działalności i coraz więcej uczestników, a do tego mnóstwo zrealizowanych przedsięwzięć w naszym mieście. Tak najogólniej można opisać ruch społeczny Wolę Wejherowo.
Z takich najważniejszych rzeczy, co udało nam się zrobić, to przede wszystkim dokończenie rewitalizacji ulicy Wałowej, która ostatnio została oddana, która no jest jedną z piękniejszych obecnie ulic. Również park. Park przyjmuje coraz to bardziej taki turystyczno-rekreacyjny charakter.
Tradycyjnie wraz z początkiem roku członkowie gromadzą się w celu podsumowania minionego roku i omówienia planów na bieżący. Jedno z podstawowych kryteriów to dokończenie budowy Filharmonii Kaszubskiej. Jednak plany na przyszłość związane są w dużej mierze z ciągle zmieniającą się sytuacją gospodarczą.
Są nowe zadania nakładane przez państwo, przez rząd. Myślę, że tutaj będziemy się borykać jak wiele innych gmin, ale myślę, że przez te przynajmniej dziesięć lat mojej bytności w Radzie Miasta widzimy, że potrafimy to robić i robić to skutecznie. Miasto nam pięknieje.
Najważniejszym przesłaniem zwolenników Wolę Wejherowo jest czynny kontakt ze społeczeństwem.
Ja sobie nie wyobrażam, żeby inaczej można było funkcjonować. Słowa Wolę Wejherowo mówią, że wolimy miasto, Wejherowo, nie prezydenta, nie władzę, tylko miasto, tą część społeczną. I żeby ktoś mógł to zrealizować, trzeba w jakiś sposób zebrać, ale być wśród ludzi i czuć, jakie są pomysły, żeby je potem można było wdrożyć w życie.
Ruch Wolę Wejherowo skupia coraz większą rzeszę zwolenników. Nic dziwnego, bowiem efekty pracy są widoczne gołym okiem. Przez dziesięć lat istnienia ruchu Wejherowo zmieniło swój wygląd i to na plus.